Dzisiaj zapraszamy Was na danie obiadowe. Będziemy robili zapiekane kartofle ze szpinakiem i serem. Składniki, które będą nam potrzebne, to pół kilo kartofli, dwie marchewki, 200 gramów szpinaku i sera do smaku. Jak chcecie, to możecie dodać sobie też filety rybne przesmażone, bez panierki, z przyprawami, jak lubicie. Jeszcze dwa jajka. I jeszcze dwie łyżki masła. Kartofle kroimy w ćwiartki, marchewkę w plasterki i to gotujemy do miękkości.
When hell breaks loose, you will try to save.
Gdy nasze kartofle już się ugotowały w ćwiartkach i marchewka w plasterkach z łyżką soli, przekładamy je do naczynia żaroodpornego, na to będziemy nakładali szpinak. Nasze kartofle z marchewką posypujemy przyprawą do kartofli. Według uznania, według smaku, jak kto lubi. Następnie kładziemy dwie łyżki masła i będziemy smażyli rybkę z przyprawami. Na kartofle nakładamy szpinak. Na to będziemy nakładali przesmażoną rybkę. To teraz na naszą zapiekankę wykładamy przesmażoną i osączoną na ręczniku papierową rybkę. Rozkładamy po naszym całym naczyniu. Na to będziemy ścierali żółty ser. Oczywiście nie papierową rybkę, ino rybkę <laughs> smażoną, a osączoną na papierowym ręczniku. Teraz naszą zapiekankę wstawiliśmy do piekarnika na 15 minut w temperaturze 180 stopni. W międzyczasie ścieramy ser na grubych oczkach. Teraz, gdy nasza zapiekanka się podpiekła, sypiemy starty żółty ser i zapiekamy, aż nasza zapiekanka, znaczy nasz ser się rozpuści na zapiekance. Gdy nasz ser roztopił się, wbijamy na to dwa jajka i będziemy to jeszcze zapiekali przez 10 minut do ścięcia się jajka. No, nasze jajko już jest ścięte. Teraz nasza zapiekanka prezentuje się tak. Będziemy ją wykładać na talerze. Nasze jedzenie prezentuje nasza zapiekanka się tak. Teraz jej posmakujemy, spróbujemy. Kosztujemy naszej zapiekanki. Bardzo dobra nasza jest zapiekanka. Polecamy gorąco. I życzymy Wam wszystkiego smacznego. I do następnego filmiku. Siema, nara.